Hej, hej, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Cities: Skylines. Ostatnim razem jakoś jeszcze ozdabiałem sobie to osiedle tutaj na górze, czy tam osiedle przy lotnisku. No ale więcej miejsca raczej na tej górze już nie ma. No nie chcę tu budować, bo to za blisko lotniska, tutaj też jest jakieś podejście do lądowania, także to już bym sobie zostawił. Przechodzimy w takim razie tutaj na dół i będę rozwijał jeszcze to osiedle obok tej wieży transportowej. Poza odcinkiem wyrównałem sobie teren, drogi nie zmieniałem, droga może niech zostanie. Droga może niech zostanie, tu też będzie można jakiś fajny mostek zrobić, czy tam wiadukcik nad tą drogą. No i ogólnie w tym miejscu jakoś dzisiaj będę chciał rozwijać to osiedle. No to co, zaczynajmy jakoś drogą z drzewkami, raczej tak, drogą z drzewkami. Zrobimy sobie jakiś może wjazd taki pierwszy na to osiedle. Gdzieś tak w tamtą stronę, ok, i jego bym raczej poprowadził tutaj daleko, tak, niech to będzie jakaś taka dosyć główna droga przez to osiedle. Dalej, stąd, może ja sobie to, a nie, to już jest z drzewkami, ok. Dalej, wyprowadziłbym tą drogę jakoś tutaj na zakręcie, tędy, i niech ona właśnie jakoś tutaj jedzie na górę. I myślę, że fajnie by było, gdyby jedna z drugą się tutaj w jakiś sposób połączyła, na przykład doprowadzę sobie to dotąd. I teraz tak i tak, ok, no, czyli wjazd mamy stąd, ale można dalej jechać na tą starszą troszeczkę część tego osiedla. Pięknie, pięknie, pięknie. Co ja tutaj też bym chciał? Może jakąś właśnie taką też, nazwijmy to główną drogę. Właśnie stąd na przykład, kawałek tak, ale tu bym chciał wejść na jakiś wiadukcik. Dotąd dalej, górą. I teraz zjeżdżamy sobie na ziemię, gdzieś tak kawałeczek dalej i jedziemy już ziemią. Super, to bardziej taki szkic, co tutaj w przyszłości będzie, żeby już było widać, no bo na razie jeszcze tam może po tamtej stronie nic budować nie będę. Dalej, trzeba by jakąś tą siatkę poprowadzić na przykład tędy, no to co? Myślę, że tak dosyć blisko nawet ta droga może iść, ale tu już będzie ciężko, bo jest ten wiadukcik, więc raczej drogę na przykład dotąd i taka droga no, do tego zbocza, też powiedzmy mieszkania z widokiem na drogę, która tam w dole sobie idzie. Tego też może nie będę łączyć, bez przesady, żeby za dużo tych połączeń nie było. Tu sobie zrobimy wyjazd w innym miejscu też, żeby zbyt wielkie skrzyżowania nam nie powstały. To połączę z tym. Środeczek można zostawić pusty. Tutaj dalej na przykład, może nawet droga na jakimś łuku. To może ona w takim razie dalej będzie, chyba że inaczej. Może na przykład stąd ją zacznę. Tak, na przykład zacznę ją stąd. Taka jakaś krzywa droga. Te krateczki, ajdź. Chyba że prosta droga by tutaj lepiej wyglądała. Na przykład, o, stąd jeszcze jakaś taka droga. No, tak żeby jak najwięcej tych krateczek <laughs> zachować jednak. I teraz stąd tutaj podłączenie. No i też raczej taka droga już bez łączenia się z tym. Z tego miejsca też na przykład coś takiego. Kawałeczek w tą, kawałeczek tamtą może bardziej, o.
Bez przyciągania, bo coś to skacze. O, w tą stronę. Pięknie, chociaż tu już jest nierówno, no ale okej, mogą być... Mogą być. Minimalnie sobie jeszcze to wyrównam, może czymś mniejszym, o. Aha, to jest wygładzanie. No, kawałeczek tu sobie jeszcze wyrównam i coś myślę, że tutaj powstanie. Pewnie, może być, może być. Kawałeczek jeszcze tu. O. Czy to jest dobry pomysł? To nie wygląda tak ładnie. Chwila. Nie, nie, nie. Do wyburzenia. To sobie wygładzę z powrotem. I najwyżej drogę będzie trzeba zrobić w innym miejscu, a nie, że górę tutaj psuję aż tak. Tą drogę bardziej, o, może w ten sposób, też żeby zbyt dużo tych kratek nie zepsuć. I tu gdzieś ze środka połączenie oczywiście nie wyjdzie ładnie. Oczywiście nie wyjdzie. Stąd. Co jest? <laughs> Czemu to tak dziwnie działa? Okej, dobra. Postawię tak, niech będzie. Takie coś i przy tym jakieś jeszcze budynki. Tutaj, aha, tędy sobie nie przejedziemy, bo to już wszystko zabudowane. Czy tędy wyjedziemy? Tak, tędy raczej wyjedziemy. Więc zrobiłbym jakąś taką prostą drogę. Tu też jest troszkę nierówny teren, ale załóżmy, że to nie będzie jakoś nam bardzo przeszkadzało. Dalej, taka droga, tędy. Łączyć się z tym? Nie będziemy. Nie będziemy się łączyć, za dużo tych skrzyżowań będzie. Ale może tu się połączymy. Tak, to niech będzie połączone. Tu już jest dosyć nierówno, więc trzeba by zrobić może na przykład jakąś drogę w tym miejscu. Coś takiego, a na tym zboczu się pewnie też jakiś park zrobić, coś takiego. Coś w tym stylu tu raczej będzie. Połączmy sobie to w ten sposób. Dobrze, dobrze, dobrze. I jeszcze na przykład przejazd stąd. Dalej. Dotąd jakaś droga, tak przez środek. Chyba że bardziej, o, troszeczkę niżej. Okej, gdzieś tak dotąd. No i mniej więcej jakaś siatka powstała. Tak, mniej więcej jakaś siatka powstała. Nawodnię to sobie na szybciutko i zaraz będę tutaj się zastanawiał, gdzie co. Gdzie mieszkania, gdzie biura, gdzie sklepy, na co mamy zapotrzebowania. Widzę, że równo na wszystko. No i dobrze. No i dobrze, tędy dalej. Tak, tu jeszcze takie fragmenciki też sobie nawodnię, tędy, coś tam ze ściekami, jakiś drobny problem, ale to właśnie, no nie za duży, także jeszcze może nie będę nic z tym robił. Tędy, dalej tutaj i jeszcze byśmy potrzebowali może jakąś rurę tędy. Okej, to już mogę tak połączyć. Super, czyli to mamy nawodnione. Zajmijmy się może jeszcze na początek jakimiś takimi drobiazgami. Jakąś tutaj klinikę, Centrum Zdrowia Dziecka, może być, chociaż tutaj może to już jest gdzieś w pobliżu, no tam kawałek dalej. Także tu jeszcze coś takiego, krematoria też można by od razu postawić. Raz, dwa, trzy na przykład w tym miejscu. Dalej straż pożarna, jakąś malutką. Jakąś malutką na przykład przy wjeździe na most, do tego jakąś też małą policję, to będzie mała policja, ok. No to ją gdzieś na przykład w tym miejscu. Do tego szkoły podstawowe.
Jedną w tym miejscu, drugą gdzieś tu. Dwie wystarczą? Powinny. Powinny wystarczyć i jeszcze szkołę średnią, na przykład przy tym takim tutaj środeczku i jeszcze jakieś parki. I jeszcze jakieś parki, mogą być boiska. Takie boisko w tym miejscu. Dalej, coś takiego. Coś takiego na przykład po tej stronie i jeszcze taki park na przykład tu. Ok, czyli wszystko jest jakby przygotowane pod to osiedle. I teraz mieszkanka. Teraz mieszkania, które będą tutaj na pewno, tak, w tym miejscu całość w mieszkaniach. Dalej, całe to też w mieszkaniach, cały ten środeczek, super. Prąd zaraz pewnie się podłączy. To w mieszkaniach, to w mieszkaniach. Ta droga też raczej w mieszkaniach. Tutaj na zboczu też mogą być, oczywiście, przy parku, który tu kiedyś będzie. Coś takiego dalej, to też sobie możemy zazielenić. W sumie tu na tym krzywym też to może być, tylko stop, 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 strefa, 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 żeby mi się tu kamienice nie pobudowały. Okej, i całe tam jeszcze. Dobra, no. Niech będzie. Niech będzie. Prąd zaraz będzie, spokojnie, nie krzyczcie tak o ten prąd. Widzę, że potrzebujecie jakichś sklepów. No rozumiem, rozumiem, że to się może przydać. No to co? Tu gdzieś na przykład na kawałeczku, gdzieś tak dotąd plus na przykład do szkoły i przy tym parę jakichś takich większych sklepów. Tu może na wjeździe też jakieś sklepy. Okej, takie dosyć duże. Na to zaraz też pewnie zapotrzebowanie zniknie. Zróbmy sobie może troszeczkę biur. Tak, no to co? Biura na pewno muszą być gdzieś w tych okolicach, może nawet cały ten pas. Tak, cały ten pas niech sobie będzie w biurach. Tutaj na tych końcach, chociaż tu miały być jakieś niby mieszkania z widokiem. <laughs> Okej, z widokiem na dół, na drogę. Więc sobie je postawmy, chociaż może przy korcie tenisowym to może raczej jakieś biura. Tutaj może nie, może bardziej na dole te biura. Tu na przykład przy tej drodze. Przy tej drodze mogą być na przykład dalej jeszcze w tym miejscu i w tym miejscu. A tu by się na przykład zrobiło jakieś sklepy. Widzę, że zapotrzebowania teraz na wszystko praktycznie spadły. No ale to jak na wszystko spadły, to pewnie zaraz na wszystko znowu się pojawią. W tym miejscu, tak, w tym miejscu te sklepy. Dalej, dalej, dalej. Co ja bym jeszcze chciał? Dobra, już to zamaluję, bo i tak zaraz będą zapotrzebowania z powrotem na wszystko, także mieszkań sobie więcej tutaj dołożę. Od tej strony, jako że tam zaraz jest taka, powiedzmy, głośna ulica, to niech jakieś biura w tych okolicach będą. Dalej, to całe też może być w biurach, może niech tam to już jakoś nie wychodzi.
Okej, no i w miarę to już powoli całe się robi zamalowane. Jeszcze troszeczkę sklepów na przykład. Tutaj, tak, troszkę sklepów tu. A tak to raczej, o, jakieś biura. Tutaj też jakieś biura, gdzieś tak dotąd. To sobie mogę wymazać, bo to jakoś dziwnie się tutaj zrobiło. Duże sklepy, a poza tym można by też dołożyć, co tu się z tymi kratkami działo, halo. Dotąd mieszkania, tak, a poza tym można by dołożyć też jakieś na przykład małe sklepiki. W tych miejscach tu też te nierówne kratki, czy tam no troszkę równych, no ale powiedzmy, to sobie zapełnię na jasno niebiesko, super. No, także na szybko się nawet udało to zrobić. Tu jakiś taki niby ryneczek można zrobić, tak, jakiś taki niby ryneczek, jakiś taki plac, park. Czy co to będzie? Chyba że jakiś duży po prostu park wstawię. Czy jeszcze większy? Który jest jeszcze większy? To jest chyba ten największy. Nie, no nie będę tutaj czegoś takiego wstawiał. Raczej bym, o, coś takiego dał na przykład. Do tego, może nie z tych rzeczy, nie, no po prostu jakieś ścieżki. Weźmy sobie taką betonową ścieżkę, wszystko to, no właśnie, bez przyciągania. Tędy coś takiego bym chciał, taką raczej prostą ścieżkę, stąd, czy to naprawdę się nie przyczepi w dobrym miejscu? Jeszcze raz, bo to tak nie ma sensu. Stąd, dotąd i stąd, dotąd, okej. Tu sobie przejdziemy na przykład, ale może jakimś slalomem. Dotąd, dalej, z tego miejsca, tak i tak może być. Tu jeszcze będzie trzeba na przykład stąd wyjść gdzieś w tamte okolice i tutaj coś takiego. Tak, i do tych przejść i jeszcze może stąd, tu i stąd tutaj. Okej, no dobra, coś mniej więcej takiego. Jeszcze fajnie to będzie wyglądać, jak tu się jakieś wieżowce zrobią biurowe naokoło, czy tam jakieś mieszkania, jak to wszystko zarośnie tymi budynkami. Kamyczek. Za duże te kamyczki, za duże te kamyczki, nie no, a te znowu, chociaż, okej, taki niech będzie, tak, taki może być. Roślinki, roślinki, naokoło kamyczka, aha, naokoło kamyczka też raczej będzie ciężko, chociaż może się uda jakoś jeszcze, żeby to wstawić, żeby za bardzo ścieżki nie zasłaniało. Okej, może jakoś wyjdzie, chociaż nie podoba mi się ten inny kolor tego. Ten jest za duży. Ten też jest za duży. O, taki właśnie coś takiego. No, mniej więcej. A te sobie możemy wyburzyć. Teraz jakieś może jeszcze drzewka, tylko może niekoniecznie te choinki, tylko raczej o, jakieś takie małe drzewka tutaj sobie wszędzie zasadzimy, no i będzie jakiś taki park, jakiś taki ryneczek.
Tutaj dalej, dalej, dalej. Okej, no, coś takiego, coś takiego. Jest jeszcze troszeczkę pustych przestrzeni w tym miejscu, także to na pewno trzeba by jakoś zaścieżkować. Tak, zaścieżkujemy to sobie tędy. Tu widzę, że nie ma coś tych budynków. Okej, to znaczy kratki nie ma. Dalej, stąd jeszcze może jakieś na przykład przejście ze środka dotąd. I teraz tutaj wejście na drogę. No i stąd myślę, że podobnie jakoś tak tu. I teraz, żeby jak najmniej tego zniszczyć, no i tak troszeczkę zniszczyłem. I nie podoba mi się to. Tu jest jakiś taki dziwny kąt. Tak i tak. Okej, dobra, myślę, że dużo ładniej będzie. I teraz znowu te jakieś małe drzewka w tych okolicach. Takie raczej dosyć proste parki, bez żadnych kombinacji. Tak, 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 tak. Tu jeszcze za tą szkołą coś. No jak coś tam się wybuduje, no to trudno, to będzie mniej tych drzew wtedy. Na razie je stawiam, żeby to chociaż teraz ładnie wyglądało. Dalej, stąd jeszcze prosta ścieżka. Tak, stąd jeszcze prosta ścieżka jakaś by się przydała. Tu na pewno, tak, jedno z drugim można połączyć, pewnie. Stąd tutaj i jeszcze nawet stąd, tak, z tej drogi dotąd. Tu sobie zaraz jeszcze coś zrobię, tak, to za chwileczkę. Tego raczej na dół nie będę łączyć, to chyba tak zostawię, okej. Wracamy do tych małych drzewek. Całe osiedle chyba będzie w tych małych drzewkach po prostu. Tutaj dalej, tędy wszystkie te puste przestrzenie jakoś tymi drzewkami. Coś takiego. Dalej, w tym miejscu tu coś, chociaż ten brzeg, nie wiem, czy tą skarpę jakoś będę tutaj zazieleniał, czy raczej ją zostawię naturalnie. Tak, środeczek, ruch jest, coś tam jeżdżą, coś tam jeżdżą, zaraz jeszcze te światła będę musiał powyłączać. Okej, tu parę jakichś drzewek, o, dobra. Chyba starczy, żeby tego też za dużo jakoś nie było. Już wam światła wyłączę, żeby jakoś płynniejszy ten ruch był. Bez świateł, a raczej za dużo tutaj tych świateł nie będzie. No nie, to tak naprawdę jedyny wjazd z głównej drogi na osiedle, plus jeszcze jest wjazd tą boczną drogą. Okej, co ja teraz jeszcze chciałbym zrobić? Żwirową ścieżkę. Żwirową ścieżkę, ten park, który tutaj był, poprowadzimy sobie dalej tędy. Poprowadzimy sobie go dalej tędy jakoś tak i do tej drogi. Coś takiego. Coś takiego. I teraz chciałbym takie same drzewka tutaj. Które to były, żebym ja to pamiętał. Takie? Chyba takie, tak, chyba takie. I ja to tutaj, no, tego mnóstwo naklikałem w okolicy tam, więc postaram się coś podobnego tutaj zrobić. Na szybciutko sobie ich tutaj podostawiam w tej okolicy, w okolicy tej ścieżki. Okej, no.
Troszkę tak na sobie one powstają, no ale trudno. Tak. No mniej więcej coś takiego, tak. Mniej więcej coś takiego właśnie, żeby była ścieżka przez taki las, ale też właśnie jakieś podłączenia by trzeba zrobić, żeby jednak dało się z miasta jakoś wejść. Tutaj, stąd dotąd jakieś podłączenie, dalej, może tam nie, ale na przykład w tym miejscu, tak, z tego przejścia. Z tego przejścia zróbmy sobie coś takiego, no i chyba wystarczy, tak, tyle tych połączeń wystarczy. Dalej, jeszcze cały ten środek trzeba by zrobić, tak, cały ten środek, czyli wejście stąd, dalej, ścieżka pokrzywiona jakaś przez środeczek do głównej drogi. Stąd, z okolicy tej wieży przy szpitalu, wejście w to miejsce i przejście na przykład na drugą stronę. Tutaj, do tego, z tego miejsca, idealne miejsce na ścieżkę, tak, nic tutaj nie ma. Tędy, tędy, dotąd i wchodzimy sobie na strefę. No i jeszcze myślę, że gdzieś stąd, tak, przez to biuro, dotąd. I teraz tędy i tutaj jakoś do drogi. Ok, to się samo podłączyło, tylko jeszcze tutaj trzeba by to wymazać. Super. Super, super. I ja to bym wypełnił chyba tymi właśnie roślinkami, tak jak to o, w tym miejscu mamy. Tak, coś takiego chyba tu będzie najlepsze. Czy te roślinki się czymś różnią? Minimalnie. Minimalnie się różnią. No ale dobra, niech będzie ta roślinka. No i teraz nią bym sobie tutaj wypełnił wszystko. Może zacznę od wypełniania tych terenów przy ścieżkach, żeby nie wejść na żadną ścieżkę. Tak chyba będzie najlepiej. Ok, coś takiego dalej. Dalej tu, a potem na tych pustych terenach to już sobie można poklikać, żeby to jakoś tam po prostu weszło. Tu widzę, że jakieś mniejsze. Wolałbym to większymi wypełniać, no ale jak nie ma, to nie ma. Tak i dalej. Tędy piesi chodzą, także bardzo, bardzo dobrze. Będzie też trzeba jeszcze zrobić jakąś komunikację autobusową na to osiedle, ale to nie wiem, czy w tym odcinku zdążę jeszcze to zrobić, bo troszeczkę jednak dzisiaj jest tutaj do roboty, no a jak nie dzisiaj, no to w następnym odcinku za tydzień po prostu się tym zajmiemy. Tu jeszcze to trzeba wypełnić dalej, jakoś tak przy tym, no i teraz tu już powinno być dosyć prosto. Przy tej ścieżce, tak, tu jakiś cień, <laughs> nawet za bardzo nie widać tego. Tędy, tutaj, coś takiego, okej, ło, jaki wielki, nie no, ten jest za duży na to miejsce. Jego to o, gdzieś tutaj wstawię, ten też jest dosyć duży, dalej tak, mam nadzieję, że tam jakoś za bardzo na te budynki to nie wejdzie, no najwyżej. No co zrobić, okej, no dobra. To sobie tak wypełnię dalej, to też mogę sobie tu jakoś wypełnić, tak żeby to już jakoś było. Całe to też nie będzie widać tych takich tutaj nierówności, żebym tutaj na ścieżkę za bardzo nie wszedł. Ok, gdzieś tak dotąd, całe to też jest do zapełnienia. No niestety tych krzaków, czy co to jest, tych roślinek potem z góry za bardzo nie widać. No ale jak się przybliży, to myślę, że będzie ok.
Dobra, co my tu jeszcze mamy? To miejsce całe, całe do zazielenia. Tutaj też pięknie, pięknie, pięknie całe to. Okej, tutaj też do drogi jakoś, żeby na nią nie wejść, a środeczek, no to już też można na szybciutko sobie zrobić. Tu jakoś do tej ścieżki. Okej, i zostały nam jeszcze dwie takie strefy w tym miejscu, które też raczej szybciutko powinienem zrobić. Tak, tak, tak i tak. Tu gdzieś do środka całe to i ostatnia strefa, to sobie jakoś tutaj włożę i teraz przy tym tędy, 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 do tego i do ścieżki jeszcze ostrożnie i środeczek, tak? Chyba to mamy. Mamy to całe? Mamy to całe. No i piękny taki właśnie teren między budynkami, taki troszeczkę nierówny. No ładnie, ładny, ładnie. Takie łąki, ale zarośnięte. Tak, zarośnięte łąki. No to co? Mamy nowe osiedle. Mamy 89 tysięcy mieszkańców. 89 tysięcy mieszkańców. Jeszcze troszeczkę miejsca do rozbudowy. Więc w następnych odcinkach jeszcze coś będzie trzeba robić. To jeszcze nie koniec tej serii. Jeszcze troszkę mamy do zrobienia, więc bardzo dziękuję wam za oglądanie tego odcinka i słyszymy się następnym razem. Cześć, cześć.